Siemanko ziomeczki, z tej strony mister Kawusia. I witam was w kolejnym odcinku Kogamy. Tak, co dzisiaj se pogramy na którym parkurze? Może na tym, a może na tym. Może na tym. Nie ogarniam zbyt, ale myślę, że będzie fajnie. I do ogarnięcia. Krusty Krab Burger. Zobaczymy te niby Krusty Krab Burger. Dobrze, ocenimy go i tak dalej, i tak dalej. Srali to. <laughs> Dobra, mm, tak, tu, tak, tak, tak. No, myślę, że teraz fajnie będziecie mieć i co zarąbiście wręcz ta kamerka. No, bo ja już nie mam pomału sposobów, jakby dać ta kamerka. Normalnie wy nie wiecie, ja już kurde nie mam sposobu, jak dać ta kamerka. Bo tu roz tak, roz tak, nie wiem jak dać ta kamerka. I ten. I ja już, ja już dałem tak, te filmiki z e, tego Xboxa, co by da, że co nagrywam i tak dalej, i tak dalej, to pff, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To nie wiem, czy będzie wam się podobało, bo tutaj FIFA nagrałem, tu strzelanki, no i nie wiem, czy będzie wam się podobało, bo tu dwa odcinki nagrałem tylko. To będzie, to będą kolejne, e, tym, to będzie kolejna moja, e, jakby to powiedzieć, hmm, playlista. O, perparing jakiś. A, to nasz znajomy, ale nie chcę się iść do niego. Tak, taka będzie playlista z tych gier. Na, na taką playlista będzie. Po prostu playlista zrobię z tych gier na Xboxa, co mam i pff, będziemy nagromy se. Tak, damy trochę głośniej. A tak, zapomniałem wam powiedzieć. O, aż tak. Dobra, tyle styknie. Bez sensu trochę. Dobra, myślę, że fajnie będzie widać to. Tak, jak chcecie mnie zaprosić do znajomych, nie, to po prostu wpiszcie mister Kawusia. My z, du z dużej, ry z małej, kropka, k z dużej, a Wusia to reszta z małej. I to ja byda. Ja, ta, ja tylko maksimum mogę tylko trzydzieści, trzydzieści czy czterdzieści osób. E, nie, ja trzydzieści, trzydzieści osób mogę nagrać maksimum. Maksimum mogę trzydzieści osób nagrać i to wszystko. No. O niech to!
Dobrze, jeszcze raz se to przejdziemy. Tak, czy tylko mogę trzydzieści osób nagra-, e, nagrać, Boże, trzydzieści osób. Jakiś sir śmietanka o e, Wito YouTube. Bo napisał, że nagrywam na YouTube. E, ja... Ach, się pytam nas, ty, jakiś koleżka za pierwszy level, jej. What? Czemu ja zginął? Co to miało być, że nie, nie w ta, nie w te op-, odpowiednie miejsce? O, w te! O, jakiś Ertmati wygrał. Ach, szkoda. Oj, sorry, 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 okropnie sorki normalnie za to. Oj, wyłączył. Sorki normalnie za to, mi się to tak czasami robi. Czasami robi. I muszę tylko sprawdzić, ile odcinek nagrywa. A, dobra. E, sorki okropnie za to. Okropnie sorki. Sorki. Tak od czasu ten laptop tak mi robi, tak troszkę podokuczo. Sorki, widzowie. Może za to jakoś łapka w górę dostanę za to coś. <laughs> Dobra, mniejsza o to. Kończymy, kończymy, skończymy nagrywać, bo tylko chcę nagrać, nagrać, no. Nagrób tylko odcinek dziewięciominutowy i poraj sekundowy nagrom i... Albo nie, teraz nagram dziesięciominutowy i poraj sekundowy i będziemy kończyć, z wami się będę żegnał, bo to jest z drugiej strony szkoła, nie? Szkoła. Trzeba się porobić do rzeczy, do szkoły, przygotować i tak dalej, nie? Dobra, internet puszczaj se.
Okej. Muszę się też przygotować do szkoły normalnie na jutro, bo okropny dzień, znowu do szkoły trzeba iść. Jak musicie iść zawsze do szkoły, no to piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, kto nie lubi chodzić do szkoły. No i oczywiście zasubskrybujcie, zasubskrybujcie, czy jakoś. Czy, zas-, zasubskrybujcie po prostu mój, mój kanał. No i fajnie będzie. Jeszcze raz. Tak mówiłem, tyle minutowy. Dobra, już jest siedem. To jeszcze trzy minuty i pora tam sekund i kończymy ten odcinek. To tak dużo, zaś za dużo nie przesadzać, bo szkoła, nie? Mm. Szkoła też. A szkoła jest ważna, nie? Kto lubi mm, chodzić do szkoły, to piszcie w komentarzach. A kto nie lubi, no to nie pisze już. To tak. No to tyle. Dobra, niech się nam ładuje. No ładuj się. Everybody dance down. Oh, yeah, e, e, e. O, kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Ciekawe. Wiecie co? Mam do was taki mini coś. Czy by zrobiliście taki mini obrazek e, swojego skina w, Minecra-, w Minecrafcie, Boże, w Kogamie, żeby, te, żeby ten był, żeby umieliście go namalować i go zrobić. Taki poradnik nakręcić. To dla mnie, ok? I czy wy umiecie. Jak, jak będziecie umieć, to napiszcie na komentarzach e, ten, jaki filmik macie, to dam łapkę w górę. W ogóle jak ktoś mnie, no, ogląda. Mm, dobra. Dobrze, mniejsza o to. Dokończmy w końcu tą grę. Dobra. Mm, tak. Musimy, kurde, skończyć ten parkour i za niedługo skończyć też odcinek. Bo trzeba się do szkoły też przygotować. Nie, ja nie mam wiele czasu, żeby to dać e, teraz dzisiaj na YouTube. Bo też muszę się spakować do szkoły i takie tam rzeczy. I pff, to nie mam tak zbytnio czasu. To taki króciutki odcinek chcę zrobić, ale kolejny odcinek jak jakiś nagram, to będzie dłuższy, czternastominutowy. I kurde, piszcie w komentarzach albo zasubskrybujcie, czy zasubskrybujcie mój kanał i łapkujcie, czy wy e, głupi turystyczny se tam poszło.
A, nie chce mi się. Dobra. Ciekawe ile... Zobaczmy, ile graczy w ogóle jest. Mało. A my kaj dopiero są. My oczywiście ostatni, nie? Bo dla, dla youtubera miejsca nie ma, nie? Po co, na co? To można nawet, nie wiem. Nie wiem, nie wiem co zrobić są. To tak. Tutaj już wiele... O matko. Już pomału ja się musiał z wami żegnać. I to wiecie co? Jednak zrobię... What the... Jednak zrobię to dla was i... What? Tam nie idzie się dostać. Ciekawe, jak się teraz tam dostanie. Mm. Aha, już wiem o co. Ej, prawie by mnie... Masz. No co to było? Aj! Ja cię, jakiś nieogarnięty to ja. Oj, sorki, dobra. Wiecie co, bo może zaś na pewno się zgasi ten telefon, znaczy telefon, Boże, laptop. Sorki, że to taki, taki odcinek był z gaszeniem laptopa. Sorki za to, ale kolejny odcinek to myślę, że nie będzie. Tylko powiem tak, dzięki, że oglądaliście, pa cześć, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy jeszcze dam dzisiaj na YouTube, czy co. I tak jak mówiłem, zasubskrybujcie, zalajkujcie, dajcie komentarz i oczywiście łapkę jedną w górę. Przynajmniej tą jedną albo dwie nawet może być. Jak wybierzecie, ale błagam, błagam z całego, nie wiem, nie wiem czego, e, serca może. To trochę dziwne to jest. E, pff, żeby daliście łapka w górę i żeby zasubskrybowaliście, no i zalajkowaliście. No to tylko tyle powiem. Dzięki, że oglądaliście. Cześć! Kolejny odcinek za niedługo. I jeszcze, no chciałem wam powiedzieć jeszcze pora słów. E, napiszcie komentarz, czy chcecie e, nową serię, nie, nie z Minecraft, nie z Kogamy i, i takich rzeczy, nową serię z Minecrafta. Jak chcecie, to łapka w górę Albo napiszcie komentarz, to będę wiedział. Troszkę brawny jestem, kurde, dobra, mieszał to. Dzięki oglądaliście. Pa, cześć, wielkie dzięki.